Dzień dobry, test wykonany dla Pana. To jest profil Rivo 300 Tor. Ja nie umiem powiedzieć, jaką powierzchnię Pan chce uzyskać, ale zobaczmy. Są różne strategie. Tutaj druga strategia. Tak, tutaj mamy inaczej wyglądający rodzaj, inną powierzchnię, jest inaczej ponacinana, aczkolwiek w tym modelu właśnie w Rivo 300 Tor tak będzie. Jeszcze jeden test, Rivo Tor 300, czyli ta malutka maszynka. To już widać, że robi robotę. Ja oznaczę to jako A. Tak, A i jest rozpisane na pozostałych. Zobaczymy teraz ten profil. Okay.
Ok, no to jest też bardzo ładny rezultat. Charakterystyka TH1, tak jak mówiłem, będzie powodowała, że będzie taka powierzchnia trochę ponacinana. To jest normalne. Zobaczmy teraz ten biały. Już bardzo mocno ponacinał. TH1 będzie mocno nacinać. Także do późniejszego malowania proszkiem nie będzie tutaj jakiegoś problemu. Rivotor 300. Jest to małe H. Dobra. Przejdę teraz na następną maszynę. Jeszcze pokażę Rivo. To jest naprawdę maleństwo. Ma to zaletę czasami. Ok, teraz Lightwave, czyli zupełnie inna maszyna na wejściu. Lightwave 300 TH2, NTH2, bo to już jest nowsza technologia. No to jest szokująco inne rozwiązanie. Od razu widać, że po prostu rozkłada na łopatki. A poza tym, czego na filmie pewnie nie widać, zobaczy pan, że powierzchnia jest rewelacyjna w porównaniu z Rivotorem. A wszystko zależy od tego, co kto oczekuje. Ja tutaj wyznakuję parę elementów. Rewelacja. Ten był najtrudniejszy z tego, co pamiętam. Powierzchnia jest rewelacyjna po prostu. I ten biały kawałek.
Ja troszeczkę poprawię. Jakość jest zupełnie inna. Ok, mieliśmy już testy. Rivo Tor 300, Lightwave 300 MTK2 i teraz przechodzimy do modelu Rivo Max 1200. No i zobaczymy. Wolę sobie obrócić tutaj, żeby bliżej obciągu było. No, od razu widać, że jest to laser zupełnie innej klasy. Rivo Max 1200, większa powierzchnia czyszczenia za każdym przebiegiem i jeszcze lepsza powierzchnia jakościowa od Lightwave'a. Tutaj zrobię tak samo, no to jedziemy. Jest gładziutka. Rivo Max 1200 stosuje się w technice muzealnej. No, widać różnicę w klasie.
Zmieniłem strategię, bo wydaje mi się, że w tym przypadku akurat będziemy mieli szybszą wersję czyszczenia, ale zobaczmy. No faktycznie jest znacznie szybciej. W takim razie robię test na tej powierzchni. Dużo, dużo szybciej. Okay. Został nam element biały. Okay.
Czyli tu mamy C i tu C, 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 C. Rivo Max 1200. Max 1200 i przechodzę do kolejnej jednostki. Dobrze, mam już kolejną jednostkę włączoną. To jest Gravostar 1610, model taki trochę starszy, ale dosyć ciekawy. Wow. No trochę dłużej niż powiedział, że tak poszło szybko. Okej. Kolejny element. Może tu. No. Można się zakochać w tym modelu też. I jeszcze 1610 w tym miejscu. Okej. 1610 w tym miejscu. Jeszcze kawałek. No.
Ok. Ciekawe, że każdy laser działa inaczej. Czyli tu mamy tak D, D, to jest petarda, D i D. Czyli tu mamy tak, Gravostar 1610, Gravostar 1610. Ok. Na tym elemencie Rivomax i Lightwave moim zdaniem numer 1. Tutaj B, czyli Lightwave. Petarda, jest pięknie zrobione. No Rivomax też bardzo ładnie. Na tym elemencie dla odmiany Gravostar 1610, Lightwave bardzo ładnie. Rivomax też ładnie. Rivomax ładnie tutaj. Tu chyba jeszcze można by było trochę pociągnąć. D, czyli Gravostar bardzo ładnie. Lightwave w porządku i Rivomax trochę naruszył strukturę. To są takie podstawowe systemy laserowe. Można zobaczyć, że jakość powierzchni, oczywiście ona będzie lepsza, jak będziemy to czyścić seryjnie, ze spokojem. Ja tu robię tylko testy. Natomiast widać już różnicę pomiędzy charakterystykami jak na dłoni. Myślę, że można by było jeszcze spróbować coś z serii Gravostara mocniejszego, ale to już są olbrzymie moce i nie wiem, czy ze względu na to, że to jest konstrukcja aluminiowa, na razie wolałbym tego nie próbować, bo ona musi zachowane mieć absolutnie wymiary, więc jakby przy tych wszystkich przypadkach nie mieliśmy żadnej takiej istotnej deformacji. Ja bym na razie przy tym pozostał. Gdy będzie trzeba, przetestujemy inne technologie i inne modele. Na razie myślę, że mogę panu przesłać próbkę, żeby można było to dotknąć, tak? Jakie rezultaty. Oczywiście jedna bardzo ważna rzecz. Używaliśmy jednego ustawienia. Każdy z naszych laserów ma dosłownie miliony ustawień. Nie jest wykluczone, że pan uzyska lepszą strukturę, lepszą powierzchnię. No i czego życzę, bo to jest jakby podstawa. Chociaż tutaj ten Lightwave po prostu i ten, no to rewelacja. Ok. Jeszcze może przybliżę trochę. Zazwyczaj struktura taka chropowata. Lightwave zazwyczaj struktura bardziej gładka, nie błyszcząca. Przy Gravostarze mamy już wybłyszczenie, a tutaj degradacja, ciekawe, ten jakiś szpachel, podkład wybuchał. No ten Rivomax jest systemem muzealnym, więc zostawia idealną powierzchnię. Ona tylko tak wygląda, natomiast jest absolutnie perfekt. Pozdrawiam. A to dzisiejszy czajniczek od klienta. Też na testy.
O, proszę, jakie testy były robione.